Burmistrz miasta i Miejski Ośrodek Kultury w Dębicy we współpracy z Miejską i Powiatową Biblioteką Publiczną oraz Stowarzyszeniem Pomocy Społecznej Ad-Astram zapraszają na Dni Kultury. Cykl imprez artystycznych zaplanowanych 11 i 12 czerwca, podczas których zbierane będą datki na pomoc Ukrainie. Dni Kultury mają odbyć się zamiast organizowanych w poprzednich latach Dni Dębicy.
Jest to impreza, która będzie w ramach, można powiedzieć, Dni Dębicy. To nie będą Dni Dębicy, Dni Dębicy. Zmieniamy formułę ze względu na zagrożenie, jakie jest wkoło. Myślę, że forma przyjęta przez nas spowoduje to, że wystąpi też zaprzyjaźniony zespół z Ukrainy.
Trudno świętować, można powiedzieć wprost, jeśli za naszą granicą toczy się wojna. Dlatego organizujemy Dni Kultury, wydarzenie kulturalne, też abyśmy właśnie, tak jak wspominał ksiądz Michał, wyszli z tego okresu popandemicznego i też zaproponowali społeczeństwu atrakcje kulturalne.
11 na rynku o godzinie 16 rozpoczynamy występami grup artystycznych Miejskiego Ośrodka Kultury. Chcemy zaprezentować szerszej publiczności pracę naszej młodzieży. Następnie wspólnie z biblioteką przygotowaliśmy szereg atrakcji, animacji, gier i zabaw dla dzieci, a o godzinie 20 na finał zapraszamy na koncert zespołu Farbenlery.
Najmłodszych mieszkańców miasta zabawiać będą animatorzy. Następnego dnia na scenie Domu Kultury Mors wystąpi Narodowy Zespół Pieśni i Tańca Huculija z Iwano-Frankowska w Ukrainie, mogący pochwalić się ponad 80-letnią tradycją i tysiącami koncertów. Bilety, cegiełki na to wydarzenie można nabyć w cenie 25-20 zł. Dochód ze sprzedaży przeznaczony zostanie na pomoc Ukrainie.